Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będę robił adżykę. To znaczy adżykę, niekoniecznie oryginalną, bo oryginalna adżyka nie miała w składzie pomidorów, tylko samą paprykę, taką przyprawę jak chmieli suneli i orzechy włoskie. Ale jak to bywa z takimi przysmakami i wiecie, ekspansją potraw na różne kraje, my doczekaliśmy się wersji słowiańskiej, gdzie używamy pomidorów, słodkiej papryki i trochę papryki pikantnej i już bez chmieli suneli. Więc robimy taką pastę, a może inaczej, sos pomidorowo-paprykowy, delikatnie pikantny. A więc zaczynamy. Zobaczcie, ja tu mam takie pomidory. To są pomidory od mojego sąsiada, takie wiecie, swojskie. No paprykę kupiłem, ale też z dobrego źródła. I mam kilka papryczek chili. Jak będzie za mało, to dorzucimy taki chili w płatkach. I wszystko od razu będę wrzucał do gara. Oczywiście jest kilka wersji adżyki. Niektóre są, jakby to powiedzieć, niegotowane, fermentowane, <clears throat> które też świetnie przechowują się przez zimę i mają nieco inny smak, bardziej intensywny. Pomidory tylko kroję w takie, jak widzicie, mniejsze części, od razu wrzucam do gara. Aha, i jeszcze tutaj Wam pokażę. Zobaczcie, tu mam czosnek, bo czosnku trzeba też bardzo dużo i ja jego zalałem wrzątkiem i odstawiłem. Chodzi o to, żeby, zobaczcie, szybko się ten czosnek obierał, a to za chwileczkę Wam pokażę. Teraz zajmijmy się pomidorem. Odcinamy te zdrewniałe wszystkie części. Pomidory wybieramy takie, wiecie, jak najbardziej dojrzałe i co najważniejsze, zobaczcie, żeby one były mięsiste. Wtedy pasta będzie, czy sos będą gęste. Paprykę będziemy kroili w takie dłuższe kawałki. Pestki i to białe z papryki wybieramy. Chodzi o to, żebym mógł to wszystko za chwileczkę zmielić w maszynce do mielenia. O, coś takiego, tak żeby kawałki zmieściły się w maszynce. Ale to za chwileczkę będziemy o tym rozmawiać i wszystko mielić. Wrzucam wszystko do garnka, bo nie chce mi się brudzić dodatkowych misek. Wystarczy w ten sposób. Później sobie i tak wszystko, jakby to powiedzieć, przełożymy. Pomidory i papryka pokrojone. Teraz ostra papryczka. Ja ją tylko tak odkrajam końcówkę i zostawiam w całości. To do maszynki się zmieści.
I teraz zajmiemy się samym czosnkiem. Sparzony czosnek obiera się sam. Widzicie? To jest taki sposób na obranie dużej ilości czosnku. No i jak już wszystko mamy przygotowane, to możemy zacząć wszystko mielić. Zaczynam od czosnku. Aha, sitko te grube. Ależ pachnie czosnkiem, ho, ho. I lecimy z papryką i z pomidorami. No i mamy wszystko zmielone. Teraz z powrotem to wyląduje w moim garze. Dokładnie to musimy wymieszać, żeby się te składniki jeszcze dobrze połączyły. Dobra. I słuchajcie, wstawiamy. I musimy poczekać, aż to się zagotuje i spotkamy się ponownie. No i gdy nasz sos się zagotował, zobaczcie, możemy go teraz przyprawić. A przyprawiał będę tak. Sól to jest taka kamienna do przetworów 110 gramów. 150 gramów cukru. Zamieszam. I 110 ml octu 10%. Oczywiście listę składników znajdziecie w opisie filmu. I tak przygotowany sos będę gotował jakieś 45 minut. Na małym ogniu. No i zobaczcie, sos zredukował się prawie o 1/3 i się rozwarstwił. Na wierzchu pływa sama woda, a pod spodem gęste. Zobaczcie. I to jest znak, że możemy zacząć przelewać do słoików. Pamiętajmy, żeby sosu nie wyłączać, tylko porządnie mieszamy i przelewamy do słoików.
Kiedyś miałem taki fajny lejek, ale nie wiem, nie mogę go znaleźć. Muszę się tak męczyć. I od razu szybciutko zakręcamy. Mocno i odwracamy, żeby zaciągnął. I kolejny. Wyszło mi równiusieńkie 6 słoików. Zobaczcie, w garku nie ma nic. Więc proporcje są wyliczone idealnie. I teraz tak, po przestygnięciu, jak słoiki zaciągną, będziemy widzieli taki wklęsły dołek na pokrywce. Odstawiamy gdzieś, nie wiem, do spiżarni, gdzieś, gdzie przechowujemy sobie nasze przetwory i cieszymy się pyszną pastą czy pysznym sosem Аджика. A więc ja już się dzisiaj z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału i pamiętajcie o nowej playliście Amator w kuchni Fartucha, bo tam się dzieją cuda na kiju.